Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso i dzisiaj wracamy delikatnie do przeszłości, bo chciałbym wam przedstawić coś w rodzaju poradnika, a mianowicie będziemy dzisiaj mówić o handlarzach oraz ukrytych sklepach na całej naszej mapie. Może nie na całej, na tej, którą aktualnie mamy w wersji 2.7, 2.8. Zaczniemy sobie od Mondstadt, przejdziemy do Liyue i przejdziemy do Inazumy. Pokażę wam lokalizację wszystkich handlarzy i to, co mają w sprzedaży oraz co jaki czas odnawiają się ich rzeczy. Zaczynając od Mondstadt, mamy tutaj 5 handlarzy, gdzie całą listę otwiera Shiliu. Handluje ona artefaktami i znajduje się niedaleko dobrze już nam znanej karczmy w Mondstadt. Możemy kupić u niej po jednym artefakcie z każdego typu, a czas odnowy sklepu wynosi tydzień. Następnie mamy Florę, która znajduje się tuż przy bramie w Mondstadt, stojąc przy stolikach z kwiatami i nimi też handluje. Jej sklep jest dostępny od godziny 6 do 19, a czas odnowy sklepu wynosi 3 dni. Kolejna jest Chloris, którą znajdziemy w okolicach Windrise. Trzeba ją najpierw znaleźć, a podróżuje ona wzdłuż głównej drogi. Warto rozglądać się oczywiście na boki, bo czasem schodzi z gościńca. Handluje ona kwiatami, a czas odnowy sklepu wynosi 3 dni. Pod Mondstadt w Springvale znajdziemy dwóch kolejnych handlarzy. Brooke, która sprzeda nam już gotowe posiłki w godzinach od 6 do 19, gdzie jej sklep odnawia się co jeden dzień, oraz Drafa, który zaś w godzinach od 6 do 19 sprzeda nam również jedzenie, jednak surowe, a jego sklep odnawia się również raz na jeden dzień. No i na samym końcu ostatni jest Harris, który znajduje się w obozie pod Dragonspine. Możemy kupić u niego gotowe posiłki, a czas odnowy sklepu wynosi jeden dzień. Teraz przechodzimy do Liyue. Tutaj mamy troszkę większy zestaw handlarzy, bo jest ich aż 15. Lin Lang, stacjonująca bezpośrednio w mieście, sprzeda nam kolejne artefakty, które możemy nabyć w godzinach od 19 do 6 rano, a czas odnowy sklepu wynosi tydzień. Zhang Shun jest kolejnym handlarzem artefaktami stacjonującym w północnej części portu Liyue. Czas odnowy jego sklepu wynosi również jeden tydzień. W południowej części Liyue na skraju portu znajdziemy Uncle Zhao, który od 11 do 19 sprzeda nam surowe ryby. Czas odnowy jego sklepu wynosi jeden dzień. Całkiem niedaleko znajdziemy również Uncle Sana, który podobnie sprzeda nam owoce morza, a jego sklep dostępny jest od godziny 6 do 19, gdzie odnowa wynosi również jeden dzień. Bardziej na północ w porcie Liyue znajdziemy Bowlaja, który sprzeda nam surowe jedzenie oraz muszle, a jego sklep odnawia się raz na 3 dni. Tuż przy południowym teleporcie w Liyue znajdziemy handlarza Chen the Sharp, który sprzeda nam gotowe posiłki, a jego sklep odnawia się raz na jeden dzień i przy okazji warto z nim dłużej porozmawiać i dopytać o ryby, bo odda nam za to bardzo ciekawy miecz.
Zostając dalej w mieście, znajdziemy w porcie Likai, która sprzeda nam głównie gotowe posiłki. Czas odnowy różni się w zależności od produktu i wynosi jeden dzień dla zielonej i niebieskiej jakości posiłku oraz 3 dni dla fioletowej. W jednym ze straganów w Liyue znajdziemy również Su Erniang, u której kupimy gotowe posiłki, a czas odnowy jej sklepu wynosi jeden dzień. W północnej części miasta mamy kolejnego handlarza gotowymi posiłkami. Jest to Yueshu, która sprzeda nam jedzenie w różnych jakościach. Czas odnowy kolejny raz będzie się różnić w zależności od jakości posiłku, gdzie fioletowe jedzonko odnawia się 3 dni, a reszta jeden dzień. Kierując się teraz bardziej na północ, przy Gilly Plains w tawernie Emerald Maple znajdziemy Mr. Zhu, który sprzeda nam gotowe posiłki, a czas odnowy jego sklepu wynosi jeden dzień. W Queen's Village znajdziemy Miss Bai, która sprzeda nam jedzenie, gotowe posiłki i kwiaty. Czas odnowy różni się od kupionego produktu, gdzie na Glaze Lily poczekamy aż tydzień, Queen Stir Fry jeden dzień, a na resztę 3 dni. W Wangshu Inn recepcjonistka, sprzeda nam głównie jedzenie i gotowe posiłki wraz z kwiatami. W zależności od zakupionego produktu będziemy czekać 1 lub 3 dni. Wracając do miasta, przy jednym ze straganów w głównej części miasta znajdziemy Changshuna, który sprzeda nam surowe jedzenie i kamienie. Czas odnowy różni się od zakupionego towaru, gdzie produkty przetworzone mają tydzień cooldownu, kamienie 3 dni, a surowe jedzenie jeden dzień. Następnie w północnej części miasta w Bubu Pharmacy możemy zaopatrzyć się w kwiaty, gdzie czas odnowy sklepu wynosi 3 dni. No i na samym końcu mamy Shizo, który znajduje się niedaleko południowego teleportu i kupimy u niego trochę żelaza oraz kamienia, a czas odnowy wynosi 3 dni. No i teraz kierując się do Inazumy, mamy tutaj troszkę mniej handlarzy, bo jest ich zaledwie 7. Na samym początku w porcie Ritu znajdziemy Obatę, który sprzeda nam owoce morza. Odnowa będzie różnić się od zakupionego produktu, gdzie poczekamy 3 dni na Ganodermę, a na resztę jeden dzień. Przy wejściu do miasta Inazumy znajdziemy Kimina Mianę, która sprzeda nam głównie posiłki, a czas odnowy sklepu wynosi jeden dzień. Na Watatsumi Island znajdziemy Kyoko, który sprzeda nam surowe jedzenie, a czas odnowy sklepu również wynosi jeden tydzień. Wracając do Rito, znajdziemy Ryoko, u której kupimy gotowe posiłki, a czas odnowy sklepu wynosi jeden dzień. W północnej części Inazumy, przy jednym ze straganów czekać na nas będzie Tomoki, u którego kupimy Dango Milk, a czas odnowy jego sklepu wynosi jeden dzień. Wracając raz jeszcze do Rito, u Carpilli w centralnej części miasta kupimy za zawrotne kwoty Dandelion Seedy, a czas odnowy sklepu wynosi 3 dni.
No i na samym końcu, zamykając już tak naprawdę całą listę, również w Rito znajdziemy Kyuję, czy jakkolwiek wymawia się te imię, gdzie kupimy żelazo i elektrokryształy, a czas odnowy sklepu wynosi 3 dni. No i to byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, bo to jest coś w sumie takie delikatne odstępstwo od reguły, bo zawsze robimy sobie build guidy, ale tym razem chciałem zrobić coś innego, czekając tutaj oczywiście na naszego Kazuhę, którego sobie zbudujemy następnym razem. Dlatego stwierdziłem, że porozmawiamy sobie o tych ukrytych sklepach, których normalnie byście mogli nie zauważyć lub moglibyście je ominąć. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu Wam to pomogło, bo możecie sobie w pewnym stopniu uzupełnić Wasze zapasy, ewentualnie jakichś kwiatów, kamieni, czy nawet jedzenia, jeżeli będziecie tego potrzebować, a nawet delikatnie możecie sobie nastakować troszkę więcej artefaktów, żeby mieć więcej expa do ulepszania innych artefaktów, na przykład czekając na kolejne postacie lub budując kolejne postaci. Więc tak, słuchajcie, jeżeli zdarzyłoby się, że kogoś ominąłem, już tutaj nie licząc oczywiście jakichś sprzedawców, którzy mają książki w swoim, że tak powiem, zestawie, o tym porozmawiamy sobie później, to już w ramach jakby robienia achievementów. Jeżeli o kimś zapomniałem, kogoś ominąłem, to dajcie mi znać w komentarzu, ja to przypnę. A na ten moment to tak naprawdę tyle. Dajcie znać w sumie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach tego typu. Jeżeli miałbym zrobić jakiś inny poradnik, który nie dotyczy konkretnie budowania postaci, a raczej coś takiego bardziej informatywnego dla całej społeczności, dla nowych graczy przede wszystkim. Więc jeżeli macie jakieś kolejne pomysły, to możecie śmiało pisać w komentarzach, a ja na pewno gdzieś spróbuję sobie to zapisać, żebym miał jakąś kolejną listę rzeczy do zrobienia w przyszłości. I raz jeszcze, z mojej strony to tyle. Zapraszam na strumyki w poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny 18. I to tyle. Dziękuję.